Choć wśród historyków i badaczy historii historia pozostaje wciąż czymś płynnym ze względu na mnogość interpretacji oraz pojawianie się kolejnych to nowych źródeł oraz dowodów, to w szerszej percepcji pozostaje czymś zacementowanym, pewną skamieliną, która od czasu do czasu ulega pewnej erozji z powodu przebicia się nowych tez oraz dowodów, które mogą wpłynąć na jej postrzeganie. Ale poza wcześniej wymienionymi faktami, które mogą przebić się do szerszej publiki, innymi sposobami wpływania na postrzeganie historii są elementy kultury, przede wszystkim tej audiowizualnej, gdyż to ona ma możliwość trafić do najszerszej widowni. I przykładem takiego dzieła, który niewątpliwie daje pewien wkład do rozszerzenia percepcji pewnego okresu, jest Król Jana Matuszyńskiego, bazujący na powieści Szczepana Twardocha o tym samym tytule. I tak element historii, który Król stara się przybliżać szerszej widowni, jest okres drugiej połowy lat trzydziestych w Polsce, aby być jeszcze bardziej precyzyjnym, w samej Warszawie, który jest okresem bardzo skomplikowany i posiada wiele różnych naleciałości pochodzących to z różnych okresów historii Polski. Z jednej strony jest to okres, który często jest kojarzony z pewnym stopniowym upadkiem, kojarzący się z horrorem wojennym, który nastąpi kilka lat później. Z drugiej strony w okresie Polskiej Republiki Ludowej był to okres raczej negatywny ze względu na różne podziały społeczne i ogólny prym kapitału, co oczywiście jest dużym uproszczeniem. Z trzeciej strony ówczesna opozycja, czy też kręgi opozycyjne, i to też nie wszystkie, starały się ukazać ten okres jako okres wartościowy, w którym to polski naród odrodził swoją niepodległość i który pozwalał trwać w pewnym przekonaniu i micie, który na końcu zostanie zwieńczony upadkiem Polskiej Republiki Ludowej. I tak od wczesnych lat dziewięćdziesiątych, jeszcze z czwartej strony, jest to okres szczególnie zmitologizowany, mający służyć tworzeniu się nowego państwa i osadzeniu to pewnych fundamentów, na których to będzie stało. I tak Król jako jedno z niewielu dzieł od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego jest dziełem, który idzie niejako w poprzek, uderzając to w pewien zmitologizowany wizerunek okresu, a w szczególności miasta, które stało się słusznie lub niesłusznie pewnym symbolem. I tak Król na większość czasu osadza widza w kontekście Warszawy roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, A doprecyzowując jeszcze bardziej, to pierwszego maja, czyli w socjalistyczne święto pracy, które w tym przypadku zostaje zamanifestowane pierwszą sceną, w której to jeden z głównych bohaterów, przedstawiciel pewnej części Polskiej Partii Socjalistycznej, dokonuje przemowy, która zostanie zwieńczona bijatyką czy też naparzanką między nimi a przeciwstawną im falangą, czyli pewnym skrzydłem narodowych demokratów. Jednak poza samym konfliktem oraz różnicami, do których za chwilę wrócę, pozostaje też element, który niejako rozpoczyna przemowę wcześniej wspomnianego bohatera. Ponieważ oto kilka dni wcześniej, przed pierwszego maja, miało miejsce bombardowanie Guerniki, czyli hiszpańskiego miasta, w której to ówcześnie toczyła się wojna wewnętrzna, która ze względu na swój charakter oraz różnice między stronami oraz ich sojusznikami jest używana jako i była używana jako analogia do konfliktu drugowojennego i starcia pewnych ideologii. I tak zdają bijatyki czy też naparzanki w samych szeregach obydwu stron zdają się zarysowywać pewne różnice i niejednoznaczne charaktery, ponieważ to po obydwu stronach są postacie mniej i bardziej zaangażowane, które mniej lub bardziej wierzą w słuszność swoich idei i które często kontestują tezy wypowiadane przez ich przywódców lub liderów.
Co wy z tym, że Żydzi nic nie produkują? Mało fabrykantów obrzezanych? Panie Szacki, wiesz
Jednak sam wstęp Króla jest pewnym ukazaniem warstwy średniej, która po chwili zostanie zastąpiona warstwą wyższą, czyli tak zwanymi wyżynami rządowymi, mającymi ster nad samym państwem. I tak oto na szczeblu rządowym widzowi jest ukazywana pewna kreacja, która nijak ma się z samą rzeczywistością, a w szczególności z rokiem trzydziestym dziewiątym. Ponieważ mimo realnego zacofania rządzący zdają się bujać w obłokach, prezentując to w pełnych przepychu gmachach administracyjnych i dyskutując nad tematami wręcz imperialnymi, jakby sama Polska była jakimkolwiek imperium. Spotkania Ligi Morskiej i rozważania nad posiadaniem kolonii, które mogłyby to nadać majestatu Rzeczpospolitej, ale też wyeksportowanie obywateli pochodzenia żydowskiego na afrykańską wyspę zwaną Madagaskarem zdają się być raczej śmieszne, co naturalnie uderza w mit istniejącego państwa polskiego.
Taki, żeby w północnej części wyspy osadzić Żydów ortodoksyjnych. W środkowej części
Ale poza tym zarysowuje się też pewna różnica, która powstała w wyniku śmierci marszałka Piłsudskiego, naczelnika, i która doprowadziła do tak zwanej dekompozycji obozu sanacyjnego i utworzenia tak zwanego ozonu, który w dziele Matuszyńskiego został nieco zmodyfikowany. Jednak sama dekompozycja oraz starcia na wyżynach władzy zdają się po raz kolejny podważać pewien mit, na którym kilkadziesiąt lat później powstanie nowa Rzeczpospolita i w coś, co wiele ludzi chciałoby wierzyć, w szczególności by móc sobie zrekompensować wiele kompleksów narodowych związanych z polską państwowością, a raczej z jej brakiem. I tak z warstwy najwyższej Król zagłębia się w warstwy niższe oraz najniższe, ale pozostając przy warstwach niższych, a może raczej warstwach niedookreślonych, przynależą do nich postacie, które działają w pewnej próżni legalności, z jednej strony będące chronione przez aparat rządowy, a z drugiej strony będące w ciągłym konflikcie z innymi środowiskami. Mówiąc krótko, mam tu na myśli gangsterów lub raczej środowiska kryminalistyczne, które to trzęsą pewnymi częściami Warszawy, w tym przypadku dzielnicami żydowskimi i tak zwanym Kercelakiem, który to w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku stał się pewną wylęgarnią środowisk kryminogennych. Jednak gangsterzy środowiska tam przedstawione nie służą tylko po to, by ukazać je jako element zepsuty, ale też jako pewne łączniki, nie tylko ze sferami rządowymi, ale też pewne łączniki historyczne, które służą pewnemu ukazaniu płynności historii i to, jak różne okresy i krzyżowanie się różnych osób wpływa na ich dalsze poczynania. Od przypadkowego spotkania się opozycjonisty i żydowskiego chłopca, przez pobicie prostytutki przez klienta, po spotkanie się prostytutki z jednym z pracowników bossa, który da kolejną szansę owej prostytutce.
A ty co? Na służbę do ludzi pójdziesz? Kto cię taką weźmie?
I tak pozostawiając same warstwy i przechodząc do samej Warszawy jako pewnego konglomeratu różnych społeczności, ale też pewnego wizerunku, który ciąży nad tym miastem. Warszawa drugiej połowy lat trzydziestych w kadrach Króla jest miastem mocno zdemoralizowanym pod wieloma kątami. Nie tylko pod kątem ogólnie panującej korupcji i możliwości oddziaływania na różne struktury państwowe, tylko dzięki grubości oraz zasobności portfela, ale też pod kątem nierządu, czy też po prostu prostytucji, która w samym Królu odgrywa szczególną rolę, i też pojawiającego się rynku narkotyków, który w szczególności zdaje się podkopywać mit miasta, za które kiedykolwiek warto było walczyć w przyszłości. Do tego wynikająca z kosmopolitycznego charakteru miasta skłonność do rozwiązłości seksualnej, ale też do manifestowania się różnych orientacji seksualnych, zdają się w szczególności uderzać i kruszyć pomnik wystawiony temu miastu i do którego wiele osób z różnych powodów stara się odwoływać. Ale poza wcześniej wspomnianymi w Warszawie zostaje też wyeksponowany szczególny brutalizm wydarzeń oraz aktów mających miejsce. Przede wszystkim mam tu na myśli różne egzekucje na reprezentantach różnych stron, ale i nie tylko, ponieważ na zwykłej biedocie, która zalegała ze spłatą długów i odwetą, które mają zaszyty pewien dalszy cel i wywołanie nowego konfliktu.
Eins, drei.
Ale sam szczególny brutalizm nie jest tylko zaaplikowany do relacji między różnymi postaciami pochodzących z różnych środowisk, ale też do wyeksponowania pewnego niechlubnego ośrodka istniejącego w drugiej Rzeczpospolitej, który gdzieniegdzie został nieco wyolbrzymiony, by nadać pewnej pikanterii, ale wciąż wiele elementów tam zawartych potwierdza relacje postaci tam więzionych, nie tylko za zwykłe kryminalne przewiny, ale też za zwykłe przekonania, za które można było przypłacić wieloma rzeczami. Ale Król charakteryzuje się też pewnym specyficznym wyeksponowaniem relacji seksualnych między różnymi postaciami. Sam akt seksualny, choć jest on uzależniony od relacji między różnymi bohaterami, to generalnie jest przedstawiony jako bardzo naturalistyczny, wręcz odarty z jakiejkolwiek dozy romantyczności i będący zwykłym mechanicznym działaniem.
To kurewskie trochę.
<laughs> No nie, panie Shapiro. To ze mnie jest najgorsze kurwisko. <laughs> Czego ja bym nie zrobił dla jebania?
Tak Król poza byciem oczywiście rozrywką i wieloma innymi rzeczami służy jako pewien fresk historyczny, a nawet komentarz do pewnego okresu, który z biegiem lat został wręcz zmitologizowany. Przede wszystkim by służyć jako pewna linia propagandowa, mająca oczywiście dawać możliwość kolejnym pokoleniom odnoszenia się do wizerunku epoki, który cechował się pewną ogładą, trzymaniem się pewnych norm moralnych oraz kulturalnych, które w szczególności po wojnie i stopniowej komunizacji kraju zdawały się być degradowane.